No pięknie, panie i panowie. Kolejny dzień wyprawy do Czarnobyla. <laughs> No i kolejny poranek. Poranki nie są moją najmocniejszą stroną. Ale cóż, no, damy sobie radę. Miejscowość Sławutycze to taka miejscowość, gdzie mieszkają pracownicy elektrowni. W tej chwili zmierzam w kierunku pociągu i pociągiem przemieszczę się do Czarnobyla. No i wtedy oczywiście zacznie się już eksploracja, ale na tym poziomie i w tym momencie to trzeba najpierw dojść, a jeszcze wcześniej obudzić się. Ciężko jest się obudzić rano, szczególnie jak się późno idzie spać po całym dniu eksploracji. Tak czy inaczej, Sławutycz to miejscowość, w której e, mieszka około dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców. Są to w większości pracownicy elektrowni czarnobylskiej. No i ci ludzie pociągiem przemieszczają się codziennie rano do pracy. Miejscowość bardzo ładna, miejscowość urokliwa. Swoją drogą jedna z najciekawszych rzeczy to jest ostatnie wybudowane przez Rosjan, e, przez Związek Radziecki, przepraszam, e, miasto. No, to może tyle gwoli ścisłości. Dzisiaj pewnie Prypeć i jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy. Zapraszam. Tak naprawdę czarnobylska strefa wykluczenia to miejsca, w których być trzeba. No, tak jak na każdym wyjeździe są elementy charakterystyczne, które powodują, że ktoś kojarzy dane miejsce, ktoś bardzo chętnie do niego przyjeżdża. Tak jest właśnie w wypadku napisu Prypeć. Przy wjeździe do miejscowości znajduje się tak zwany witacz, czyli duży napis, który powstał dawno, dawno temu. No i tutaj praktycznie każdy robi sobie zdjęcia. Zresztą jest na tyle fajny, na tyle charakterystyczny, że wydaje mi się, że warto go pokazać. Ja wiem, że każdy z Was chciałby zobaczyć miejsca najbardziej charakterystyczne dla Prypeci, najbardziej charakterystyczne dla strefy. Moim zadaniem jednak jest pokazać Wam miejsca, które, które nie są odwiedzane na co dzień. W tym wypadku trafiliśmy do pracowni protetycznej, a przy okazji do miejsca, gdzie było więcej dentystów niż w moim rodzimym, rodzimym Gorzowie. Jest tego naprawdę sporo, wiele stanowisk, no i okazuje się, że na tych <laughs> stanowiskach było obłożenie, czyli mieszkańcy chętnie korzystali z pomocy dentystycznej i chętnie dorabiali czy poprawiali stan swojego uzębienia.
Drodzy moi, nie będziemy chodzić po miejscach, gdzie wszyscy bywają. E, przeprowadzam Was w miejsca, które są naprawdę atrakcyjne. Jak sami możecie zobaczyć, e, tutaj widok jest po prostu przepiękny. Widać całą Prypeć, widać także mm, miejsca najbardziej charakterystyczne, widać sarkofag. To jest najbardziej wysunięte miejsce w Prypeci, z którego doskonale można zobaczyć e, sarkofag i elektrownię. Zresztą Prypeć zbudowana kilka kilometrów dosłownie od czarnobylskiej elektrowni miała służyć jako miasto wzorcowe i na dodatek jeszcze miała powodować, że jeżeli ktoś przyjechał z wizytą właśnie do, do Prypeci, to z tego miejsca, z tego miasta miał zobaczyć potęgę byłego Związku Radzieckiego. Cieszmy się tymi widokami, bo są naprawdę przepiękne. Tu jest, tu są, tu jest rzeka Prypeć w okolicy, tu jest port rzeczny, tu jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo cudownych widoków. Czasem bywa tak, że po prostu chodząc po budynku natrafia się na coś wręcz niesamowitego. No tak się stało i w tym wypadku, co chciałbym wam pokazać. Chodzi mi o pomieszczenie szpitala matki i dziecka, takie centrum ginekologiczne można powiedzieć. Pomieszczenia, w których rodziły się, <clears throat> rodziło się nowe rosyjskie pokolenie. Pomieszczenia, w których te dzieci były doglądane. No i oczywiście ich mamy również. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Wiele łóżeczek, takich zupełnie malutkich, sale zupełnie oddzielone od całości szpitala. No i oczywiście dodatki typu, tak jak to przewijak. Takiej jakości przewijaki. Oczywiście wtedy jeszcze wyglądały całkiem nieźle. Są tutaj całkowitą normą. Jest niewiele miejsc w Prypeci, które <laughs> powodują u mnie ciarki. Tym razem tak się stało. Prosektorium. Miejsce, gdzie lekarze w Prypeci pracowali nad zwłokami, pracowali nad tym, aby ustalić przyczynę zgonu. No i tu rzeczywiście ciarki chodzą po plecach.
Długo zastanawiałem się, czy akurat z tego miejsca coś do Was powiedzieć, no ale myślę sobie, że chyba warto w końcu, jeżeli jesteśmy w Czarnobylu, to musimy pamiętać również o elektrowni. Czarnobylska elektrownia, miejsce, w którym wydarzyła się wielka tragedia, miejsce, w którym nastąpiła eksplozja i to zresztą nie jedna. Za moimi plecami sarkofag, to jest właśnie ta kopuła, która została nasunięta na czwarty blok, na blok, na którym doszło do, do tej wielkiej awarii, do tej wielkiej tragedii. No i w tej chwili niestety widok nie jest taki, jak być powinien, <laughs> jakbyśmy chcieli, może nie tyle nie powinien, jakbyśmy chcieli, ale mimo wszystko jednak elektrownia czarnobylska w tym materiale znaleźć się powinna. To kolejne miejsce, którego zupełnie nie planowałem pokazywać, no ale skoro już jestem, niech będzie. Piąty, szósty blok, dwa bloki, które nie zostały po awarii już dokończone, nie zostały wybudowane. Natomiast miejsce całkiem ciekawe, kupa żelastwa, kupa betonu, e, naprawdę niesamowita ilość tego tu jest. Rzeczywiście dzięki piątemu i szóstemu blokowi możemy zobaczyć, jak wygląda tak naprawdę elektrownia od środka, bo tu możemy sobie swobodnie pochodzić. No dobrze, może nie do końca swobodnie, ale możemy sobie pochodzić. W związku z tym chodzenie po korytarzach, po drabinkach, po miejscach normalnie dla ludzi niedostępnych daje nam wyobrażenie tego ogromu, daje nam wyobrażenie, jak wielką inwestycją jest taka elektrownia, no i przede wszystkim jak wielkim jest obiektem. Dzisiaj wygląda na to, że wiatr nie jest zbyt mocny, w związku z tym nie hula w chłodniach kominowych, ale to kolejny obiekt w czarnobylskiej strefie wykluczenia. No właśnie, jest to może obiekt standardowy, ale jest na tyle ciekawy, że warto go odwiedzić. Jest to takie miejsce, gdzie miała być chłodzona woda. Mówię miała być, bo akurat ten, w którym w tej chwili stoję, został prawie że ukończony, wybudowany, można powiedzieć tak, a nie ukończony. Natomiast drugiego jest tylko część, tylko jedno niewielkie pięterko. To są takie budynki, w których jak się wchodzi, jak się patrzy na nie z daleka, to wydaje się, że są całkiem nieduże, natomiast jak się wchodzi do środka, to rzeczywiście widać ogrom, widać potęgę tego obiektu.
Bardzo ciekawe miejsce, stacja kolejowa Janów. To tutaj znajdują się pociągi, którymi wywożeni byli mieszkańcy Prypeci po awarii, już w czasie akcji ewakuacyjnej. Sporo pojazdów porozrzucanych, powywracanych, ale to nie dlatego, że doszło tu do jakiejkolwiek katastrofy. Po prostu złomiarze już po samej awarii postanowili, że zaczną rozbierać, zaczną bebeszyć to wszystko, co tutaj zostało. No i dlatego też pociągi zostały powywracane.